Moja droga i święta rodzino. Kim jesteśmy? Dlaczego jesteśmy rodziną? Kim jesteśmy? Dlaczego jesteśmy razem w tym polu, gdzie pozornie jest wiele oddzielonych ciał? Dlaczego ciągle pamiętamy i powraca do nas co chwilę, że wszyscy jesteśmy jednością? Dlaczego jest tak nas wielu tu, pomimo że jest nas tylko jeden? Czy widzicie ten rozdział, ten rozstrzał w tej, nazwijmy to, najzewnętrzniejszej warstwie, tym, co jest najbardziej na zewnątrz, z tego przenajświętszego serca Chrystusa, z tym, co jest najbardziej na zewnątrz, tam jest rozdzielenie, a jak tylko wzbijesz się jeden poziom wyżej, od razu czujesz jednie. Nie jednie z kimś, tylko jednie. Jednia z kimś zakłada, że jest ktoś, a nie ma czegoś takiego jak ktoś, skoro jest jednia. Skoro jest jednia, jak może być wielość? Czy snów o czasie jest wiele? Czy każdy ma swój sen o czasie? Czy sny o czasie kończą się w osobnych rozdziałach, w różnych czasach dla różnych osób? Czy też może sen o czasie jest jeden i my wszyscy podjęliśmy decyzję, że jako jeden zasypiamy i jako jeden się obudzimy. I dopóty cały sen się nie wypali i nie dokończy, można uznać, że ta jednia, że ten syn śpi. Mimo tego, że wprawdzie w swoim centrum jest on przebudzony, im bardziej się oddalamy od tego centrum, zaczynamy dostrzegać możliwości bycia czy poczucia się oddzielonym. Ale pamiętajcie, jak tylko wracacie do centrum, te możliwości znikają i jest tylko jednia. Możecie to porównać do odległych miejsc, które są tak daleko, że nawet światło nie do końca do nich dociera. Dociera, ale takie przymglone, niczym gwiazda na niebie, która świeci, jak tylko się do niej przybliżysz, niewyobrażalnym blaskiem. I tym jest Bóg w tym śnie o czasie, gwiazdą na niebie, czymś Odległym, jeżeli myślisz, że to jest prawdziwe, ale czymś niesamowicie bliskim, jeżeli poczujesz się, że jesteś tuż obok tej gwiazdy. Jego światło, jego radość, jego ogień rozpala ciebie. To jest wszystko zależne od tego, gdzie wyobrażasz sobie, że jesteś. Wyobrażasz sobie, że jesteś przy Bogu, przy tym wielkim, płonącym słońcu, czy też wyobrażasz sobie, że jesteś daleko, daleko, gdzie to słońce jest tylko odległym, świecącym punkcikiem na niebie. Czymś nieosiągalnym i czymś, patrząc po ziemsku, nierealnym. Tak więc gdzie jesteś? Gdzie jesteście, zapytam was. Czy wy jesteście tutaj na ziemi? Czy przypadkiem nie jest tak, że jesteście tym słońcem, które postanowiło samemu sobie wyobrazić, jakby to było być oddzielonym od siebie, jakby to było stworzyć dystans między sobą a sobą. Tak wielki dystans, że ja i prawda o mnie wydawałaby się czymś bardzo odległym, bardzo złudnym. Prawda o tobie, prawda o tej rodzinie. Czy ta rodzina nie jest tym słońcem? Tym słońcem właśnie. Czy nie jesteśmy tym słońcem wspólnie wszyscy i czy to słońce śpi? Ponownie wydawać by się mogło, że co chwilę jest tutaj paradoks za paradoksem, zaprzeczenie za zaprzeczeniem. Ale jeżeli mamy wskazywać naprawdę, musimy korzystać z tego narzędzia, jakim jest paradoks, aby wyraźnie wskazać wam, że Bóg jest poza słowami, poza koncepcjami i nie zamkniecie Go w wąskim więzieniu ludzkiego umysłu. Tylko to więzienie zostanie otwarte i wtedy ten Bóg sam wpłynie, wpłynie, aby rozświetlić serce, aby rozświetlić umysł, aby nadać światło temu światu. W jakim celu nadawane jest to światło? Tylko w jednym. Aby pomóc. Bóg chce pomagać. To słońce chce być pamiętane. Ono chce być znane. Jest pragnienie samopoznania, jest pragnienie bycia słońcem, które jest w każdym, kto podróżuje w odległości i dla którego słońce jest malutkim punkcikiem na nieboskłonie. Każdy pragnie się ogrzać, ponieważ bez słońca jest pogrążony w mroku i w ciemności, w bólu i w konflikcie. Tak jak roślina potrzebuje słońca, by rosnąć, aby być, aby istnieć, Tak samo i wy potrzebujecie czuć Boga przy was. Jeżeli Go nie czujecie, więdniecie i usychacie. Jeżeli jest On przy was, a jest On przy was, ponieważ wy przypominacie sobie lub przypomnieliście sobie, że jesteście tym słońcem, jesteście przy nim i sami siebie napełniacie światłem. Sami siebie. To to jest przypomnienie i pamiętanie. Bóg i wy. Słońce i wy. Rodzina. Czy jesteś w stanie uwierzyć i poczuć, że jesteś dzieckiem Boga? Że jesteś Jego rodziną? I możemy oprócz tego, oprócz tej rzeszy pielgrzymujących, poczuć, że między nami jest też ten jeden. Że to słońce też jest w nas, w każdym z nas, jako iskierka, jako płomień, jako pamięć, jako możliwość przywołania tego światła, jako możliwość, dar bycia kanałem, przez który to światło się przelewa w jakiejkolwiek postaci. To jest bycie słońcem w tym wymiarze. Świecenie nim, dawanie tego. Bez świecenia i bez dawania słońce jest odległym punktem. Ono musi rozpalić się w tobie, musi być przypomniane, musi przestać być zakrywane i to jest. Jest. Umysł ludzki, pogrążony w mroku, cały czas będzie ci mówił i wmawiał. Bóg jest odległą gwiazdą. Widzisz tylko malutki punkcik, który nic dla ciebie nie zmienia i nic nie robi. Ale serce cały czas cię wzywa. Nie, to nie jest prawda, to musi być inaczej. I siłujesz się między umysłem a sercem, umysłem a sercem, aż w końcu umysł pod wpływem cierpienia tak się podda i usunie z drogi, serce wyjdzie na pierwszy plan i powie: ja teraz nie czuję Boga, ale wiem, że to jest możliwe, wiem, że to jest realne, czuję to, co jest teraz dla mnie mówione. Ja pozwolę Aby się zadziało, aby to zostało odczynione, aby ta iluzja została odczyniona, tak abym został poprowadzony, abym została poprowadzony na mojej drodze do Boga, w której ja przypomnę samemu sobie, że jestem tą świecącą, nieskończoną gwiazdą. Ja nią jestem. Ja pozwolę na to przypomnienie. Nie będę się lękał, nie będę się bał, nie będę się ograniczał. Pozwolę w pamięci, aby to się zadziało. Pozwolę sobie kroczyć na drodze do Boga, wiedząc, że jest ona ograniczona, że prowadzi mnie tylko do siebie, że ten cały labirynt jest konstrukcją, którą sam stworzyłem, tylko po to, aby z niego wyjść. I wychodzę z niego, bo już nie chcę się w nim plątać. I mimo że zaplątanie tak jakby się wydarzyło, ja cały czas czuję nie tylko potencjał, ale żar tego słońca przy mnie. Ja go czuję. I nawet w samym środku tego labiryntu mogę skupić się na sercu, mogę skupić się na sobie, mogę wejść do głębi, mogę podążyć za oddechem, aby przypomnieć sobie pełnię królestwa tu i teraz. I napełniony tą mocą mogę powrócić do labiryntu i pozwolić, aby prowadzenie samo mnie z niego wyprowadziło. A jak się zatrzymam, jak poczuję potrzebę odpoczynku, regeneracji, znowu wejdę do środka i pozwolę na odczynienie tej ciemności. I w którymś momencie tej wędrówki cała iluzja labiryntu, cała iluzja drogi znika. I zdajesz sobie sprawę, że stoisz i stałeś cały czas w tym samym miejscu, u prawicy Twojego jedynego Ojca, którego jesteś rodziną. To jest Twoja najbliższa rodzina, Bóg. Czy macie innego Ojca niż ten, który jest w niebiosach? Czy to wytłumaczenie powodu, dla którego pojawiło się ciale, ciało w czasie i przestrzeni, czy to jest Twój Ojciec? Czy to jest tylko wymówka? Żeby ludzki umysł jakoś zracjonalizował, w jaki sposób powstało ciało, w jaki sposób powstało coś, czym myślę, że jestem, lecz tym nie jestem.
Ojciec, królestwo, żar, rodzina, spokój. Tylko przy nim, tylko pamiętając o nim zaznasz prawdziwego spokoju. Bez niego wszystko jest puste, jałowe, skończone. Poczuj w sobie tęsknotę do miłujących ramion Ojca i wiedz, że jest On w Twoim wnętrzu. Nawet w samym środku tego labiryntu ciemności masz możliwość zwrócić się do siebie, zwrócić się do wnętrza, które jest niczym innym jak portalem do Boga. I przez ten portal wejść i pojawić się obok tego słońca. I ogrzejesz się w żarze. Ogrzejesz się i znowu na chwilę podejmiesz decyzję o powrocie, ale ten żar słońca będzie cały czas w twojej pamięci i będziesz tak wracał. Słońce, labirynt, słońce, labirynt, słońce, labirynt. Aż w którymś momencie będzie słońce, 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 cień labiryntu, słońce, słońce, cień labiryntu. Ten labirynt będzie się rozpuszczał, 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 będzie półprzezroczysty, bo cały czas będziesz czuł tą pamięć tego słońca przy tobie, przy tobie, przy tobie, w tobie. Ty, ty, słońce. Cały czas, coraz bliżej, bliżej, cień mglisty, zarysowanie labiryntu, ale ty już wiesz, ty już pamiętasz, ty jesteś odporny na hipnotyczny obraz labiryntu, jesteś odporny. Pamiętasz, pamiętasz, trwasz, słońce, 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 trwasz w tym, trwasz, trwasz, trwasz. Pozostajesz, pozostajesz, ufasz, ufasz, pozostajesz, ufasz. Słońce, słońce, łagodność, łagodność, dotyk. Dotyk nie na skórze, dotyk głębiej, nie pod skórą, dotyk we wnętrzu. Dotyk nie emocji, dotyk czegoś poza emocjami. Miłość, błogość, pamięć, królestwo. Królestwo jest pamięcią, pamiętanie jest królestwem. Wiedza i poznanie. Poznaj królestwo, bo ono jest w tobie. Poznaj je, pamiętaj o nim. Nie wierz w moc labiryntu. Nie wierz w jego moc.
Ten labirynt nie ma końca, ponieważ jest hipnotycznym obrazem. Wychodzisz tak jakby na zewnątrz, ale on się coraz bardziej rozpuszcza, rozrzedza, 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 aż w końcu nawet idea wyjścia z labiryntu przestaje mieć dla ciebie znaczenia, bo już widzisz na wskroś niego. I widzisz, że on nie istnieje, tylko pozwalasz sobie widzieć i być w dwóch światach naraz. Jedną nogą w labiryncie, drugą przy słońcu. I to cię żywi, to cię wzmacnia, to daje ci pokój, radość. I labirynt jest coraz rzadszy, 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 a w końcu cały jego obraz się rozmywa. I jesteś cały czas, po wieki, tam gdzie byłeś, na samym początku. Alfa i omega. To, co było na początku, jest teraz, na zawsze, po wieki wieków. To, co było na początku, jest teraz, zawsze i po wieki wieków. Alfa i omega, początek i koniec, stan sprzed labiryntu i stan po labiryncie. Labirynt jako czasowy miraż, jako sen, jako możliwość, jako potencjał, ale nieprawdziwy w swojej esencji. Najniższa warstwa. Pamiętaj proszę o tym, wiedz o tym. Jednocześnie niech będzie w tobie pełna zgoda na poruszanie się w labiryncie w jakiś sposób. W taki, abyś czuł, że idziesz do wyjścia, w którym labirynt się rozrzedza, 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 rozrzedza. Jesteś prowadzony, prowadzony, prowadzony. On jest coraz rzadszy, rzadszy, rzadszy. Nie ma tak, że jest jedno magiczne wyjście, do którego wszyscy mają dotrzeć. Jest tak, że podróżujesz przez labirynt w swój indywidualny sposób, z jego powstania, z początku czasu, przez jego rozwinięcie i mocne, bardzo mocne zagęszczenie, w którym jest tak źle, że musisz zacząć od niego się oddalać i podróżujesz przez drogą wychodzącą z labiryntu, aż staje się coraz rzadszy, rzadszy, rzadszy i znika.
Każdy z was jest teraz na drodze wychodzącej z labiryntu. W różnych jego etapach się znajdujecie. Jedni w miejscu, w którym ściany labiryntu jeszcze są dość realne, ale już prześwituje co jakiś czas coś spod spodu, co woła, nawołuje. Od czasu do czasu obijacie się od tych ciasnych ścian labiryntu. Życie was przytłacza, życie staje się dla was ciężkie, gęste, ale cały czas ta pamięć was nawiedza i każe wam wykonywać ruchy mniejsze, większe, stać. Sporo jest stania, sporo jest czekania. W paru momentach macie przebłyski i widzicie świat bez labiryntu. Czujecie się bliscy Boga i nie jesteście w stanie tego połączyć z waszą obecną sytuacją. Wymagana jest pewna delikatna wędrówka poprzez labirynt, łagodniej niż to było wcześniej, i w tej łagodności podążania ściany zaczynają się rozrzedzać, przestają istnieć. Wymagany jest pewien ruch, pewien, pewna wędrówka. Inni z was jesteście już pod koniec tej drogi, gdzie te dwa światy prze, przelewają się między sobą i ciężko, ciężko wam powiedzieć, czy jesteście przy Bogu, czy w labiryncie i przestaje mieć to dla was znaczenie. Przestaje mieć to dla was znaczenie, bo czujecie jeden w drugim. I czujecie ten żar. Ten żar, który czujecie, jest po to, aby rozświetlić drogę w labiryncie dla tych, którzy podążają, którzy jeszcze nie wiedzą, którzy wątpią, czują, coś wiedzą, ale jeszcze się obijają od ścian. Po to jesteście i po to tutaj pozostajecie, aby dla nich być drogowskazem, nakierować ich jakoś, aby chwilkę ich poprowadzić, przez ich labirynt nawet, po to, aby uwierzyli, aby doświadczyli, aby to, co jest dla was rzeczywiste, czyli miraż labiryntu, aby stał się prawdziwy również dla nich. Aby zostało to przyjęte i abyście to wszyscy uwierzyli. Kochamy was. Amen.